Witam Was serdecznie na kanale Dzieciaki Testują. W dzisiejszym filmie zajrzymy do wnętrza zestawu LEGO Harry Potter numer 76400. Jest to zestaw z testralami. Zestaw tych klocków mamy z księgarni taniaksiążka.pl, gdzie możecie kupić wiele różnych, poza książkami oczywiście, zabawek i klocków LEGO, nie tylko z serii Harry Potter, bo ja Wam pokazywałam też już w jednym z poprzednich filmów, bodajże w zeszłym miesiącu, LEGO Minecraft, który też możecie kupić w taniej książce. Zestaw z testralami ma figurkę Luny, na której, przyznam, bardzo mi zależało. Jestem ogromną miłośniczką serii Harry Potter, bardzo lubię filmy, książki. No i kolekcjonuję też Lego związane z tą serią właśnie. Bardzo dawno temu ja Wam chyba pokazywałam jakieś zestawy, które mamy, ale na pewno nie wszystkie. Może kiedyś zrobimy sobie taki tour po naszej kolekcji Lego z Harrym Potterem właśnie. Ale dzisiaj zajrzymy do środka zestawu z testralami, który to oczywiście mamy już złożony i teraz przed kamerę wjeżdża główny zainteresowany, czyli testral? Testrala? Jak się mówi na te stworzenia? Testrale, może po prostu mówmy na nie testrale, bo są w zestawie dwa. Jeden duży i jeden malutki. Zobaczcie, jaki słodziak się tutaj znalazł. Testral, testrala, czy też testrale duże mają ruchome skrzydła. Zobaczcie tylko. Może oczywiście latać. Można mu odczepić ten powóz, ten wóz, który on tutaj ciągnie. Tutaj w środku znajdziemy jakąś gazetę czy ulotkę. Nie mam pojęcia, co to jest. Są tutaj oczywiście miejsca do siedzenia z przodu oraz z tyłu również. W zestawie jest figurka Luny, ma czadową torbę oraz Harry Potter, który trzyma jabłko, być może będzie chciał nakarmić nasze testrale. Jest też tutaj drzewko. Harry, przesuń się troszeczkę z drugiej strony. Jest też drzewko, a przy tym drzewku rośnie uroczy muchomor. Zobaczcie, jaki słodziak tutaj się znalazł również w tym zestawie. No i tak się prezentuje całość. To nie jest jakiś mega duży zestaw. Tutaj może sobie posadzimy Harry'ego. O, może siedzieć, może prowadzić powóz, ale Luna się chyba obok niego z tą torbą nie zmieści. Luna siada do tyłu. Mogą jeździć tutaj te wszystkie elementy, oczywiście koła są ruchome, powóz może skręcać. Gdy odczepimy testralowi skrzydła, już Wam pokazuję, to możemy wyczepić mu też powóz. Tak to wygląda. Później przyczepiamy mu same skrzydła, ale ja pozostawię tutaj wczepiony ten powóz, no bo nasze testrale wożą uczniów do Hogwartu, dobrze mówię? One ich tam bodajże przewoziły w którymś odcinku właśnie, jak Harry poznał Lunę w tym powozie. I Harry był jedynym, a właściwie Harry i Luna byli jedyni, którzy widzieli te stworzenia. Pozostali uczniowie myśleli, że te powozy jadą same, przez nikogo nie ciągnięte. Mały testral jest uroczy, no słodziak nad słodziaki. Nogi im się nie ruszają, jak widzicie tutaj wszystko jest stałe, jedynie dużemu skrzydełka, aby mógł polecieć, poszybować gdzieś hen w przestworza. No i tak to wygląda. Zestaw z testralami, Harry Potter, Luna i dwa czarne stworki z powozem i drzewkiem. Zapraszam Was gorąco do subskrybowania mojego kanału, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami, których jest, myślę, że całkiem sporo. Nie codziennie, ale co 2-3 dni nowy film się pojawia na blogu, za to codziennie dzieje się coś nowego, więc tam też zajrzyjcie, w opisie do filmu jest link do bloga i będę Wam również bardzo wdzięczna za zostawianie łapek w górę pod filmami. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia w kolejnych recenzjach.